Witam Państwa serdecznie i chciałem tutaj, w imieniu całej ekipy, zaprosić Was do korzystania z e w którym znajdziecie dużo ciekawych, praktycznych i dosyć łatwych porad na poprawienie sobie zdrowia w takich często występujących codziennych sytuacjach. W części, w której napisałem, dowiecie się w jaki sposób, za pomocą kilku, w zasadzie suplementów, można dosyć szeroką gamę różnych dolegliwości związanych, chociażby. Z przeziębieniem, grypą, i tak dalej, sobie poprawić, yy, oraz napisałem tam, jak przygotować się do operacji i jak wyjść po operacji, w sensie wyjść takim, żeby szybko wrócić do zdrowia. Myślę, że to są ciekawe tematy. Inni, którzy dołożyli się do przygotowania tego e-booka, równie ciekawe tematy przygotowali, także serdecznie zapraszam, korzystajcie z tego i niech to wyjdzie wszystkim na zdrowie. Teraz jak obudzić nasz organizm do życia? To jest to pierwszym powodem do wszelkiego rodzaju alergii. Usuwanie z organizmu pasożytów oraz, co ważne, doszliśmy do czasów fałszerstwa wszystkiego. Jak uniknąć glifosatu i randapu w żywności? To będzie miał pan po prostu przerypane, bo ja bardzo jasno pytam, czy to było użyte. To nie, to niech pan nie kupuje. Już praktycznie wszystkie siły specjalne na świecie o tym wiedzą. Tylko my nie wiemy. Osobiście nie mam przekonania do tych produktów. Nie tylko alkohol. Kontroba ma to niewdzięczne zadanie odtruwania nas od tych toksyn. Jeśli to ktoś od razu bezpośrednio poda do żyły, no to może się to skończyć nawet i śmiercią. Nigdy nie wierzcie w to, co słyszycie. Nawet to, co ja wam mówię, sprawdzajcie, bo ja się też mogłem pomylić. Gościem dzisiejszego odcinka jest Ryszard Grzebek. Autor wysoce skutecznego łańcucha przyczynowo-skutkowego, diagnozowania i leczenia chorób. Dyplomowany w Kanadzie osteopata, doktor medycyny naturalnej i chińskiej. Autor książek Rak to nie wyrok". Cześć Grzegorz, z tej strony. Witaj na moim kanale. Dziś moim gościem po raz, już nie liczę który, ale po raz kolejny, Ryszard Grzebek. Witam Ciebie, witam Państwa. Cieszę się, że jesteś. Sporo osób oglądało ostatnie odcinki. No i idąc za tą. Popularnością to może jest złe słowo, ale za tą ciekawością tych tematów, o których nagrywaliśmy, było mnóstwo, mnóstwo komentarzy, bardzo dużo pytań. No i dzisiaj postanowiliśmy nagrać kolejne odcinki. Tutaj powiem, że nie będzie jeden. Postaramy się odcinki nagrać dzisiaj krótsze, ale odpowiedzieć w tych odcinkach na pytania, które się pojawiały. Być może będzie też Twoje pytanie, bo w komentarzach, na społeczności i w wielu innych miejscach, gdzie poprosiliśmy o te pytania, czego jeszcze nie było, do dzisiaj Ryszard postara się mając swoją najlepszą wiedzę odpowiedzieć na te pytania. Ryszard, jesteś gotowy? Tak. <laughs> Ryszard, tak, tośmy tak, jak na egzaminie. Zaraz zobaczymy. Ja sobie te pytania dzisiaj spisałem, to jest wyjątek, gdzie ja mam pytania, gdzie mam kartki, bo przeważnie lecę z głowy, ale żeby te pytania dobrze zadać, spisaliśmy je. I na początek myślę, że warto jeszcze powiedzieć, że przygotowaliśmy coś, przygotowaliśmy coś całym zespołem. I również z Ryszardem i kilkoma innymi osobami przygotowaliśmy taki poradnik zdrowia. Pod spodem w linku będzie można zobaczyć. To jest dla Was, bo ten temat zdrowia, inwestycji w zdrowie na kanale się rozwija, więc stwierdziliśmy, że idźmy w to, dajmy trochę wiedzy i jest tam siedmiu wspaniałych. Również Ryszard jest pod spodem. Zobaczcie, zobaczcie, jest to coś dla was. Także to zostawiam dla was, a my przechodzimy już do odcinka. I pierwsze pytanie, które na pewno na pewno, na pewno jest ważne, to jest wątroba. Mamy czas wiosenny. Często osoby mówią, że trzeba to wszystko wyczyścić, że jest wiosna, że jest nowe życie. No i wątroba. Wątroba to najważniejszy element w oczyszczaniu organizmu, oczyszczanie organizmu na wiosnę. No i jak powinniśmy usuwać metale ciężkie? Zacznijmy od tej, od tej wątroby. Czy to faktycznie jest ten najważniejszy element w tym oczyszczaniu organizmu? Biorąc pod uwagę, że wątroba przerabia toksyny, które mamy w organizmie. Nie tylko alkohol. No, alkohol też jest toksyną, jeśli jest w dużej ilości. W małej też, ale nie zapominajmy o tym, że organizm sam wytwarza trochę alkoholu na codzienne potrzeby. I to jest wystarczające, nie musimy już dokładać. Więc to, co dokładamy powyżej, jak wszystko dotyczące różnych substancji, dawka tylko świadczy o tym, czy jest to produkt leczniczy, czy już toksyna. Mhm. Yy, więc wątroba ma to niewdzięczne zadanie odtruwania nas od tych toksyn. To jest taki nasz, najgłówniejszy odtruwacz. Oczywiście jeszcze są nerki, zaraz zarzucisz że tam, że coś innego, jest oczywiście, że tak. Natomiast mówimy o tym głównym organie, który dba o niezatrucie naszego organizmu, to jest absolutnie wątroba. Mhm. Okej. Okay. Yy, jaki powinniśmy zrobić pierwszy krok z, w związku z tym? Mamy wiosnę. Widzimy, że za oknem jest pięknie, wszystko się obudziło do życia. No i teraz jak obudzić nasz organizm do życia? Co powinniśmy zrobić? Jakieś takie proste rzeczy, proste, bo na pewno jesteśmy zatruci ciężkimi metalami. Brzmi to fa fatalnie, no ale aluminium w wielu kosmetykach i tak dalej. Jaki pierwszy krok powinniśmy zrobić, jeśli nigdy się nawet tym nie interesowaliśmy? I słyszymy to dzisiaj może nawet pierwszy raz, no bo część widzów oglądających nas jest, można powiedzieć, w temacie, a część widzi to i mówi, kurczę, no to może ja też bym chciał, chciała, ale nie wiem jak. Tak, jeśli mówimy o wątrobie, to przede wszystkim należy zacząć od tego, że jeżeli mówimy o oczyszczaniu wątroby, czy w ogóle o zdrowiu wątroby, to powinniśmy zacząć od naszej psychiki. O samym fizycznym oczyszczaniu, to ktoś może powiedzieć, że niewiele to ma wspólnego, ale wbrew pozorom ma wiele. Dlatego, że jeżeli wątroba jest pod wpływem specyficznego stresu, czyli gniewu, ona w tym momencie następuje obkurczenie jej tkanek. Siłą rzeczy w tym momencie ob, ob, obkurczenie tkanek nie powoduje takiego dobrego przepływu substancji, które normalnie przez nią w sposób no, swobodny przepływają, więc zatrzymuje te cząstki. Cząsteczki w zasadzie to nie są już cząstki, których kumulacja powoduje to, że w którymś momencie ta wątroba jest mniej wydolna czy mniej sprawna. I tutaj dochodzimy dopiero do poziomu fizycznego, o którym należy powiedzieć, że, że trzeba tą wątrobę w jakiś sposób oczyścić. Więc pierwsza, pierwszy krok, jeśli mówimy o wątrobie, najpierw zastanowić się, czy łatwo wybuchamy gniewem, czy często się gniewamy, czy często mamy tego typu frustracje. Jeśli mamy, to już nie będę oczywiście wchodził, co robić, no bo już myślę, że to by nam troszkę za dużo czasu zajęło. Przejdziemy od razu na poziom fizyczny, ale najpierw psychika i teraz wątroba. Co zrobić z wątrobą? Możemy stosować zioła, które są znane z tego, że oczyszczają wątrobę, jak mniszek, jak ostropez, jak berberys. Jednak to nie będzie takie głębokie oczyszczanie, ale to już naprawdę bardzo tą mątrobę odciąży. Teraz, żeby zrobić takie głębsze oczyszczanie, no nikt nie wymyślił lepszej metody, jak metoda Morica, stana też inaczej metodą hoody clark, która polega na wypijaniu oliwy. Jest to może na, przy pierwszym drugim kontakcie niespecjalnie przyjemne. Ale efekt jest, powiedzmy, wizualnie druzgocący i warto go absolutnie zastosować. Opisałem to dokładnie w książkach: Jak to nie wyrok? W dziele o wątrobie, więc tam dokładnie, bo to trzeba w godzinach specyficzne rzeczy tam robić. I to jest takie, co można zrobić szybko. Kolejnym takim, powiedzmy, dobrym produktem, który usuwa przy okazji kamienie z woreczka żółciowego, to jest Lidan Paishi Piano, o którym też zresztą w tych moich książkach piszę. Więc to są takie najbardziej podstawowe rzeczy, które można znaleźć. ktoś nie chce głęboko oczyszczać, to mówię, pójdzie na wiosnę, pozbiera mniszka, kupi sobie ostropest, zaparzy te zioła i mniszkiem dosyć mocno odtruje wątrobę, a ostropestem zregeneruje tą wątrobę. Jaki, jak, jaki olej? Bo mówiłeś, mówiłeś o oliwie, oleju. Jaki to jest dokładnie rodzaj? Yy, oliwa z to jest Oliwa do tej terapii, morca. Dobra, to yy, faktycznie więcej informacji szczegółowych. Dzisiaj przelecimy przez te tematy. Nie powiem, że ogólnie, ale, ale nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo faktycznie byśmy nagrywali odcinek 8 godzin, myślę. Więcej faktycznie tych porad napisałeś w swoich książkach, które również są w linku poniżej dla tych osób, które jeszcze nie, nie kojarzą. Dobrze, idźmy dalej. Kolejne pytanie. Usuwanie z organizmu pasożytów oraz, co ważne, to jest ten krok drugi, ochrona przed ponownym zarobaczeniem, bo też na wiosnę często się mówi, że odrobaczmy się, kupmy sobie jakieś zioła. Bo jesteśmy wszyscy przecież zarobaczeni. Brzmi to dziwnie, no ale faktycznie tak jest. Pewnie zaraz potwierdzisz lub nie, lub może to jest jakaś, jakaś reklama, że, że trzeba się odrobaczać. Ale co potem? Odrobaczymy się? Ile to trwa? I jak się ponownie zarobaczamy? I, i, i dlaczego? E, na przykład co powinniśmy zrobić, żeby, no żeby nie doprowadzać do tego zarobaczenia, lub żeby to był mniejszy, mniejszy poziom? No to jest kolejny temat może, gdzie spokojnie moglibyśmy i przez dwie godziny tutaj na, zrobić nagranie tego odcinka, więc w związku z tym, że tych pytań trochę jest, to ja maksymalnie to mhm, uproszczę. Jasne. I raczej tylko nakieruję, w którą stronę iść, żeby było wiadomo, jak się posuwać. Więc jeśli chodzi o pasożyty, nie da się do końca wyeliminować w pasożytów z organizmu, przynajmniej według tej wiedzy, którą mam. Jest, one są w pewnym sensie... Częścią naszego organizmu, tak jak i wirusy i bakterie. No nie da się tego do końca zniszczyć. I tu nie chodzi o to, żeby ich w 100% usunąć, tylko trzymać ich pod kontrolą taką, żeby one spełniały jakąś swoją rolę pozytywną dla naszego organizmu i mu nie szkodziły. Czyli pomagały w tym całym metabolizmie, który mamy. Może się to wydawać dziwne, bo znam ludzi, którzy już no, dostają prawie że. No nie powiem obłąkanie, ale blisko, że ciągle niszczą pasożyty i bez końca wyrzucają metale ciężkie. Oczywiście jest to pozytywny kierunek, ale jak wszędzie, musimy jakiś zdrowy rozsądek w tym mm -hmm. zachować. Tak. W jaki sposób możemy te pasożyty usunąć? No i jest na rynku naprawdę sporo produktów naturalnych, głównie bazujących, no, głównie bazujących albo będących. Jednym ze składników tych, tych formuł jest na przykład. Yy, Wyciąg z orzecha, który jest bardzo znany z tego naszego woskiego, który jest bardzo znany jako dobry środek antypasożytniczy. No ja natomiast powiem uczciwie, że trzeba to długo stosować. Ja trochę jestem może niecierpliwy w niektórych terapiach i jeśli mogę, to też sięgam po jakieś substancje chemiczne, żeby to przyspieszyć. I takim prostym lekiem, który jest stosowany w medycynie akademickiej jest Zentel, który dobrze działa na różne. Powiedzmy, typy pasożytów, więc zalecam go przez trzy dni, a następnie daję na jeszcze trzy miesiące jakiegoś produktu naturalnego, który działa antypasożytniczo. Dlaczego to jest potrzebne robić w ten sposób? Bo też dobrze, żeby Państwo zrozumieli. Pasożyty, niektóre mają do siebie to, że jak obumierają, to nazwijmy to wyrzucając z siebie te jajka czy potomstwo, bo one giną, więc są jakby to życie przekazać. Ty typowy instynkt przeżycia, jaki jest we wszystkich gatunkach. Więc teraz, kiedy te, nazwijmy te, młode znowu dorosną, to jest jakiś cykl. To jest różna długość, powiedzmy, ich tam dorastania, więc trzeba ten okres pokryć tak, żeby one nie mogły się skutecznie rozwinąć i znowu zacząć rozrabiać, dlatego okres trzymiesięczny wydaje się troszkę już nawet aż nadto potrzebny, bo to będzie z dwa, trzy cykle, czy tam cztery niektórych, że one już powinny być tak osłabione i tak przetrzebione, że tak naprawdę niewiele ich tam w tym organizmie zostanie. To jest jak je usunąć. Teraz doskonałe pytanie: jak się przed nimi zabezpieczyć? No w zasadzie nie można się przed nimi zabezpieczyć, bo one są wszędzie. Nie da rady się zabezpieczyć. Jedyne zabezpieczenie, które my mamy wbudowane w nasz organizm, to jest silny kwas solny. Czyli znowu wracamy do tego podstawowego czynnika, który świadczy o naszym zdrowiu, czyli właściwa praca żołądka, właściwe wytwarzanie kwasu solnego i właściwe nazwijmy to obiegi energetyczne w żołądku, czyli właściwa ilości, właściwa ilość, yin, brak stagnacji w żołądku. To już są terminy z medycyny chińskiej, ale troszkę też o tym mówię, żeby na to zwracać uwagę. I wówczas, jeżeli ten kwas żołądkowy będzie silny, to jakikolwiek pasożyt, który się dostanie poprzez ślinę, którą połykamy do żołądka, czy poprzez to, że na warzywa, gdzieś jakiś pasożyt będzie, czy ręką gdzieś dotkniemy i przejdziemy przez usta, to też ze śliną nam później do żołądka wyjdzie, on po prostu tym kwasem zostanie zniszczony. I to jest jedyny w zasadzie sposób, który pozwala nam się przed tymi pasożytami zabezpieczyć. Ale oczywiście to nie jest takie proste, bo każdy z nas ma tak, że ma zje coś, zneutralizuje kwas solny, jeśli w tym momencie akurat spożyje coś, na czym są pasożyty, to już jest jakaś szansa, że one przez ten żołądek przejdą sobie w dalsze części organizmu i znowu się mogą rozwinąć. Mhm. Jednak to nie jest tak, że jednokrotnie zjemy jakąś tam na przykład sałatę z pasożytami, już, już mamy pasożyty, już trzeba panikować, już od razu się od pasożytniczać. No, no może nie przesadzajmy w takiej nadgorliwości, tylko troszeczkę tak z dystansem i logicznie do, do tych wszystkich leczeń podchodźmy. Mhm. Czy ten zdrowy rozsądek wszędzie. Dobrze, kolejne pytanie, które trochę się łączy. Nasz ten drugi, drugi mózg, o którym mówimy często, tak? O jelitach, czyli w jaki sposób oczyszczać jednak jelita. To jest kolejny temat, który się pojawia bardzo, bardzo często w waszych pytaniach, więc teraz to pytanie zostawiam dla Ciebie. Okay. Sposób też jest banalnie prosty. Wypijamy wieczorem, y, y, oczywiście bez kolacji, półtorej litry wody fizjologicznej, tej tak zwanej kroplówki, którą się y, można w aptece kupić y, i ono świetnie przeczyszcza lita. To jest taki bardzo prosty produkt. Y, kolejną rzeczą, jeśli się chce tej naprawdę głęboko oczyścić, nie, nikt nie wymyślił jeszcze nic lepszego, z tego przynajmniej co ja wiem, jak spożywanie. Dużej ilości błonnika i rzeczy zasadowych, no i tutaj kłania się, kłania się nam, przepraszam, dieta dr do, Dąbrowskiej. Czyli ciemnolistne warzywa, spożywane w zasadzie już przez tydzień czasu, do 10 dni, w zasadzie te jelita już mocno przeczyszczają, a każdy następny dzień powoduje to, że ten, ta, ten nabłonek jelitowy się coraz lepiej odbudowuje. Więc jeżeli sobie pozwolimy na taką dietę dwu 3 tygodniową, no to jest absolutne błogosławieństwo dla naszych elit. Poza tym, że to świetnie też odtruwa cały organizm, uzasadnia, uzasadawia cały organizm, to jeszcze fenomenalnie czyści jelita. Mm -hmm. Okej, okay. fajny sposób, o którym nie wiedziałem, o którym nie słyszałem, także myślę, że część osób będzie mogła skorzystać. Zanim zadam następne pytanie. Prośba, osoba, ja to rzadko robię, ale wiem, że od Was również, że często Omijają was filmy i mówicie, o kurczę, wrzuciliście film, a ja o tym nie wiedziałem. Dlatego często, że tego suba nie ma, także prośba o subskrypcję: będziecie po prostu dostawali kolejne powiadomienia o filmach, a nagrywamy ich sporo, bo 8 w miesiącu to są dwa, tygodni dwa, dwa filmy tygodniowo. Także prośba o suba i lecimy dalej. Kolejne pytanie. Pozwól, że tak? jeszcze do tych jelit, bo, bo to dieta dr Mogrowskiej świetna na oczyszczenie jelita cienkiego. Natomiast pozostaje nam jeszcze jelito grube, które de facto, jak jest mocno zabrudzone. To jest to pierwszym powodem do wszelkiego rodzaju alergii, o czym mało ludzi wie. Więc rzeczą, którą należy wykonać po tej diecie Dąbrowskiej, ja zawsze zalecam, że co najmniej 5-7 dni diety dr Dąbrowskiej, żeby, nazwijmy to te no brudy, mówiąc krótko, z tego jelita cienkiego, zostały już w tej dużej mierze usunięte. Wtedy nadchodzi czas na oczyszczenie jelita grubego, wykonać ją po prostu lewatywę, najlepiej maszyną, czyli hydrokolonoterapię. Powtórzoną dwu, trzykrotnie i w tym momencie mamy cały odcinek irita i cienkiego, i grubego czyściutki. Mm -hmm. Dobra, myślę, że temat wyczerpany. Kolejne pytanie od was pytanie już bardziej zakupowe, czy produkty bio eko w sklepach, spotykane w marketach rzeczywiście są bio, jak to mówią, papier wszystko przyjmie, a jak to jest w rzeczywistości z twojej najlepszej wiedzy? Moją miną już chyba odpowiedziałem. Cisza. Ciszej odpowiedział na to pytanie. Powiedziałem, tak, no jest jakaś szansa, że są lepszej jakości niż te wysoko y, nawożone i wysoko przetworzone. Y, osobiście nie mam przekonania do tych produktów. Nie mam przekonania, bo z wielu stron zbyt często słyszę, że no można y, ten certyfikat nazwijmy to dosyć łatwo osiągnąć. A skoro tak, no to. Ciężko to mówić o, o pewniku, że to są dobrej jakości produkty. Oczywiście nie masz na jednego koszyka wrzucić wszystkich i tych uczciwych producentów i tych, którzy jak tylko mogą, potrafią rzeczywistość naciągnąć. No, ale powiedzcie mi, jak to w produkcie, w sklepie odróżnić tego właściwego producenta od tego trochę mniej uczciwego? No, jedyny sposób to jest naprawdę kupować od sprawdzonego producenta lub samemu produkować. No, niestety doszliśmy do czasów fałszerstwa wszystkiego. Dosłownie wszystkiego. Tak na dobrą sprawę to, co zachęcam zawsze studentów w mojej szkole, i to zaraz na pierwszych zajęciach, mówię: nigdy nie wierzcie w to, co słyszycie. Nawet to, co ja wam mówię, sprawdzajcie, bo ja się też mogłem pomylić. Nawet niecelowo. Powiedzcie mi, kto kiedy yy, w jakiejkolwiek rozmowie, który próbuje przekonać yy, swojego słuchacza, mówi coś takiego, że słuchaj, sprawdź nawet to, co mówię. Mhm. Więc no a ja dlaczego to mówię? Bo wiem, że jest tyle oszustwa i fałszerstwa, że niestety musimy być bardzo, ale to bardzo tutaj czujni. Tak, weryfikacja ponad wszystko. Drugie pytanie związane z tym, dlatego mówię, że drugie, jak uniknąć glifosatu i randapu w żywności? I są tutaj trzy kropki do tego pytania, więc możliwe, że to też jest niemożliwe. No ale może masz jakiś pomysł, albo słyszałeś, co mamy, mamy wrócić do, do produkcji żywności? Czasami przecież to też jest niemożliwe. No, żeby uniknąć ludzi. tych produktów, to albo musimy mieć dostęp do produktów właśnie naprawdę od producentów, którzy naprawdę robią to uczciwie i solidnie, czyli nie stosują tego typu preparatów, no albo niestety trzeba samemu uprawiać. Mówię, jak w inny sposób możesz uniknąć? Jeżeli kupujesz żywność przetworzoną, która jest naszpiekowana herbicydami i czymkolwiek tam się da, no to jak, jak ją kupisz, to przecież nie, nie zrobisz, nie wiem, czegoś, że to wyciągniesz z, z tego pokarmu. Mhm. To nie unikniesz w ten sposób. Ale często się mówi, że warto pojechać na targ i kupić u rolnika. Co ty o tym myślisz? Mam na ten temat takie samo zdanie, jak i na temat. Yy... Przynajmniej części uczciwości producentów, gdzie mają nalepkę bio, którą łatwo zdobyć. Mhm. Prosty przykład, który kiedyś kilkakrotnie zastosowałem, kupując na targu, powiedziałem, że, znaczy zapytałem, czy to są produkty rzeczywiście bez nawozu, ale oczywiście, że bez nawozów. I w którymś momencie powiedziałem, ale proszę się dobrze zastanowić, co tu pan czy pan do mnie mówi, bo ja mam dziecko uczulone na na przykład nawozy sztuczne czy herbicydy. Jeżeli dostanie wysypki, to będzie miał pan po prostu przerypane, bo ja bardzo jasno pytam, czy to było użyte. O to nie, to niech pan nie kupuje. No to ja, przepraszam bardzo. A jak zweryfikować jeszcze, to może dopowiem od siebie, jak zweryfikować tego, tego rolnika? Tylko takim pytanie, no bo, no bo czasami odpowie na to pytanie w ten sposób, jak ty usłyszałeś. No ten uczciwszy. Ale ten uczciwszy, a co, co dalej? Czy jesteśmy w stanie sobie kupić jakieś urządzenie? Wiem, że na rynku są urządzenia, które nie wiem, sprawdzają zawartość jakichś właśnie azotanów i innych w, w jakimś pomidorze ziemniaku. Czy to jest droga? No bo takie urządzenie raz, że kosztuje dwa, że trzeba umieć nim sprawdzać, czy będziemy z nim biegać na zakupy, no to też jest mało wygodne. Czy to jest jedyna droga, czy jakoś inaczej? Czy znasz rolników, którzy nie wiem, produkują dla siebie, bo też to kiedyś słyszałem, że on produkuje dla siebie i produkuje też na palety, na sprzedaż. No, zazwyczaj to większość produkuje dla siebie i na sprzedaż. No, z tym urządzeniem, tak, to jest dobry pomysł i to jest chyba jedyny pomysł, przy którym cię, że tak powiemy, rolnik, czyli czy producent jakiś inny, czy dystrybutor niespecjalnie jest w stanie oszukać, bo jeżeli masz to przyrząd elektroniczny i tam ci pokaże, że jest jakiś, nie, nie wiem, nie miałem takiego przyrządu nigdy w ręku, tylko słyszałem o nich że jest tam jakiś procent zawartości takiego czy innego nawozu czy herbicydu, no to w tym momencie ci nikt nie skłamie, bo, bo, bo tu ci pokazuje naocznie, co się dzieje. Więc dla ludzi, którzy naprawdę by chcieli e, tak naprawdę uczciwie w stosunku do samych siebie i stać ich jeszcze na to e, spożywać takie pokarmy naturalne, no to jak najbardziej warto na pewno w takie coś zainwestować. Niestety nie mogę nic polecić, bo, bo, bo nie wiem. Mhm. Nigdy tego nie szukałem. Jasne. Następne pytanie. Yy, następne pytanie. Ach, dużo tych pytań jest, ale wybierzmy sobie na przykład to. Proszę o wypowiedź na temat właściwości zdrowotnych miodu, to znamy wszyscy, pyłku, pierzgi i propolisu. Część osób może nie kojarzyć tych kolejnych pochodnych, tego co nam, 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 nam wychodzi z tego ula, no ale jak, jak byśmy odpowiedzi na to pytanie? No to są najlepsze środki, bym powiedział, które mamy wręcz pod ręką i które można stosować no, praktycznie zawsze, bo nawet miód nie zapominajmy, że można stosować na rany czy na oparzenia. Miód ma tyle właściwości, których no, nie będę tu nawet próbował wymienić, bo jest jakby celem na internecie, jest dużo informacji na ten temat, to każdy może, jak będzie zainteresowany, sobie kliknąć. Pyłek pszczeli wielokrotnie wszędzie, to mówię, że na naszym terenie nie ma nic lepszego do reminalizacji naszego organizmu, jak pyłek pszczeli. On zawiera tam ponad 70 mikroelementów a nie zapominajmy, że plazma morska zawiera tam 90 kilka, czyli jest on tylko troszeczkę słabszy od plazmy morskiej, a plazma morska to jest produkt, który, jak się wie jak, to można podawać bezpośrednio dożylnie i on powoduje odtworzenie naszej grupy krwi, o czym jest cicho sza wszędzie, ale to są techniki stosowane już z czasów II wojny światowej, nawet kiedyś, gdy Bałtyk był czyściejszy, to koło brzegu Niemcy mieli taką, taką pobieralnię, że tak powiem, tej plazmy, znaczy tej wody morskiej, z której odsączali, odfiltrowywali plazmę, ale i, i z tego w przypadku dużych ubytków krwi podawali żołnierzom. Przecież praktycznie wszystkie siły specjalne na świecie o tym wiedzą, tylko, tylko my nie wiemy. Mhm. O tym zresztą pisze też w książkach. Tylko mówię, to trzeba umieć podać, bo jeśli to ktoś od razu bezpośrednio poda do żyły, no to może się to skończyć nawet i śmiercią, no ale jak to, ktoś wie, jak to podać, to jest bardzo bezpieczny środek. Mhm. Dobra. który też służy fenomenalnie do reminalizacji i można go podawać albo dożylnie, bo to najszybciej działa, ale też można za pomocą zaszczyków, które się w tkankę brzuszną podaje, albo po prostu wypijając. Z tym, że trzeba też wiedzieć, jakiego producenta kupić, bo większość producentów, poza jedynym kanadyjskim, ma problem ze statyką bakteriologiczną. Więc jest szansa, że jeśli byś na przykład podał sobie takie coś w mięsień, to może być infekcja, bo po prostu tam były bakterie i może ci to coś rozwinąć. Więc najbezpieczniejsze takie stosowanie tej plazmy morskiej to jest jej wypijanie. Świetnie reminalizuje, bierze się pod język, tak jak coś na zasadzie homeopatii, no bo tu jest najlepsze wchłanianie pod językiem i no, to jest świetnie, tylko to kosztuje. A pyłek pszczeli no, jest bardzo tani. Wystarczy tylko rozglądnąć się, gdzie jest jakieś miejsce z dala od dróg asfaltowych terenów przemysłowych. I w zasadzie mamy naprawdę dobrej jakości coś, co no, jest świetnym środkiem. Mhm. Okej, okay, super, super odpowiedź. Do, dużo się też dowiedziałem. Następne pytanie, bardzo ciekawe w ogóle. Rzadko się pojawia to pytanie, ale, no. ale tym bardziej warto go przeczytać. Naturalny rytm w ciągu roku. Kiedy, jakiego rodzaju pokarmy powinniśmy spożywać? Pokarmy czy zioła? Czy to też tak jest, że jednak powinniśmy się dostosować do tych pór roku? No absolutnie. Natomiast biorąc pod uwagę to, że teraz prawie że pół roku nie mamy. i Mamy w zasadzie dwie pory roku. Ta ta cieplejsza i ta trochę chłodniejsza niestety. Więc w zasadzie te różnice się już powoli zacierają. I druga rzecz, która nam tutaj nie sprzyja w tej całości, to jest to, że dzisiaj w środku zimy możemy sobie kupić owoce letnie. No więc to też zupełnie jakby zmienia całe to podejście. Wielokrotnie to powtarzałem, powtarzam, i powtarzał będę, ja miałem szansę wychować się na wsi, gdzie stosowaliśmy jeszcze tą staropolską dietę, czyli sezonową. Mało ludzi już wie, co to w ogóle znaczy. To znaczy, że jedliśmy plony, te, które akurat wyrastały na ziemi, które się zbierały, jadło na bieżąco. Oczywiście się tam później przerabiało, wekowało, różnie przetwarzało, żeby były też na okres zimowy, ale w lecie do praktycznie mięsa się nie jadło. Dlaczego? Bo było gorąco i człowiek nie potrzebuje tyle energetyki, czyli nie potrzebuje tyle tych ciężkich pokarmów, żeby tą energetykę wytworzyć. Natomiast w zimie co się głównie jadło? No, przede wszystkim było mięso z własnego świniaka, ale nie polecam tego mięsa, bo to jest jedno z najgorszych mięs, ja już od dawna go nie jem, Ale mówię, jak to było, więc to, co było powiedzmy dostępne najtańsze, więc każdy zabijał jednego czy tam dwa świniaki w ciągu roku, miał to swoje mięso. No to, to się nie da w ogóle porównać do tego mięsa, które dzisiaj można kupić z supermarketów, to po pierwsze. Po drugie, były zbierane w czasie lata ser mieszany ze solą. Ser daje dużą energetykę. Było topione masło, i to były, powiedzmy, i kiszona kapusta. I to były te cztery: oczywiście, tam ziemniaki jeszcze, czy chleb, tak. To były te cztery główne pokarmy, na których się bazowało całą zimę. I coś jeszcze jadło w zimie? Jadło się gruszki i jabłka, które miały okres dojrzewania gdzieś na przełomie stycznia, lutego dopiero. Czyli ich jak się zbierało, to były takie twarde dosłownie, że gdybyś w kogoś rzucił z dużą siłą, to byś go zabił. To się nie dało ugryźć późną jesienią. One musiały odleżeć w sianie. To są, może ktoś pamięta z Państwa, tak zwane gruszki baby. Czy w ogóle w prawie już nieznana odmiana dzisiaj w Polsce, yy, czy gruszki yy, złote renety, na przykład. To, to są te owoce, które je się właśnie bardzo późną zimą. Więc ta dieta była, bo patrzcie, jak fajnie zrobiona, że w lecie wszystko to, co rosło i było zielone, czyli dieta wychładzająca, w zimie była dieta rozgrzewająca. To jest tak aż banalnie proste. I to jest uważana najlepsza dieta, jaka, jaka była, bo to była dieta rzeczywiście sezonowa. Jak były czereśnie, to co było ciekawego, to wszyscy przez dwa tygodnie jedli czereśnie z pestkami, fenomenalnie czyściły się jelita. Nikt nie musiał stosować diety doktor Dąbrowskiej. Tak było. Pamiętam. Pamiętasz to. <grytanie> tak, jeszcze pamiętam. Dokładnie. I jak coś innego było, to się znowu przez tydzień czy dwa to jadło. Oczywiście nie tylko to, ale głównie to było w tej diecie. I to miało fenomenalny wpływ na. Jakieś tam procesy metaboliczne, z których ludzie nawet sobie sprawy nie zdawali, ale przy jeszcze wysiłku fizycznym, no po prostu ci ludzie byli zdrowi. Tyle, że byli przepracowani ciężką fizyczną pracą, no to były jakieś tam efekty, powiedzmy, i zaburzeń bardziej mięśniowo-ruchowych jak innych. Więc wróćmy może do korzeni. Mhm. Nie wariujmy z tymi wszystkimi dietami, których co, co chwila ktoś nowy wymyśla kolejną dietę i jego jest najlepsza, a Te wszyscy inni do tej pory się mylili, ale jego jest najlepsza. Zwróćmy do diety, która była stosowana przez całe tysiąclecia i ludzie dobrze na niej się trzymali. Dokładnie tak, wróćmy do natury. Ok, to zróbmy przecinek w tej pierwszej części odpowiedzi na pytania. Pytanie jest więcej, więc zapraszamy na kolejną. Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję, do zobaczenia. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Sprawdź również pozostałe odcinki na kanale lub słuchaj ich w formie podcastu. Do usłyszenia!